Guys, tu Juśka i dzisiaj zaczynamy vlog z nart! Uhu! I mamy tutaj Anię, Maję oraz Gosię. Reszta zostanie przedstawiona jutro.
Pozdrawiamy!
E, no i co? Tutaj zaraz wam zrobię room tour. Jesteśmy w Poroninie i tutaj mamy nasz sexy room. Cztery łóżka. Ania teraz je. E, co jesz, Ania?
Mm.
Królosy, tak zwane.
O, ja też bym chciała jednego.
Mmm, mniam. I tutaj jest nasza łazienka, której aktualnie nie da się otworzyć, ponieważ jest tutaj torba.
Horror.
Przykro mi bardzo. Jest ogólnie dwudziesta druga, bo jechaliśmy przez jakieś cztery godziny e, i idziemy spać. Także widzimy się jutro w dniu pełen emocji i wrażeń.
Cześć moi drodzy, witam się z wami, tu Ania z tej strony.
Gosio! Siema.
Yo, yo, mamy pierwszy dzień.
I pierwsze, pierwsze przygotowywanie sprzętu.
Maja tutaj. No dokładnie.
Od roku.
Pierwszy dzień.
Pierwszy dzień, pierwszy...
Jesteśmy, słoneczko, piękna pogoda. Jest zimno.
Jest zimno w cholerę.
Moi drodzy, może powiedzmy, gdzie jedziemy.
No i co? No właśnie.
Jedziemy dzisiaj najprawdopodobniej do Jurgowa. Nie mamy takich informacji, jednak zaraz się wszystkiego dowiemy.
<laughs> Może Anka jaka informatorka.
Anka, urodzona, urodzona spikerka.
No, ale w każdym razie zabierzemy was w tą piękną podróż do świata nart.
Świetna nart.
Zapraszamy, zapraszamy.
O nie, ja to...
Piękny dzień. Słoneczko. O, tutaj przyjechał Stasiu Borkowski.
A ty też nagrywasz?
Uśmiechnij się do kamery.
Dzień dobry.
No kochani, powiem wam, naprawdę jest pięknie, piękne warunki, piękna pogoda i w ogóle świetnie. Zaraz nasz pierwszy przejazd i zobaczymy, jak się jedzie.
Powiem wam, że są naprawdę fajne warunki. Jestem po trzech przejazdach, jest naprawdę super. Jestem już trochę po przejeździe teraz zdyszana. Idę teraz po ochraniacze, bo zdecydowałam, że je zostawię i zobaczę, jaki będzie. No i zobaczyłam i mi się przydadzą, więc idę po nie. Kolejna zawodniczka zakończyła swój przejazd. A ty jak oceniasz?
Fajnie.
A ty mi non stop odpisujesz cztery godziny, się nie, nie dowiedziałem od ciebie, na jak długo tu przyjeżdżamy.
Przerwam. Stasiu, pokaż twoją konstrukcję.
Ale ci się pakowałem ostatnio.
Co to za zamysł?
Dobry. To jest e, nasz kask bojowy plemienia e, tępych nart.
Wow.
No, Gniewąż też taki ma.
Bardzo kreatywne.
Gniewąż też w takim jeździ.
No więc jesteśmy już po skończonym treningu. Tutaj wszyscy się uśmiechają. Było bardzo fajnie, prawda, Anka?
Tak.
No.
Warunki e, jak alpejskie.
Bardzo dobre, no naprawdę.
No.
Słoneczko świeci, piękne warunki, pyszne oscypki i w ogóle...
Taka alternatywa Włoch.
To prawda.
No wiem, no.
Mamy poranek, piękny nowy dzień i co? Ym, no idziemy na narty. Zbieramy się właśnie, za niedługo wyjazd. Tutaj nie widać, no tutaj już nasze plecaki stoją gotowe, gotowe zawodniczki. I dzisiaj my z Gosią w gumie. Wczoraj byłyśmy wszystkie w spodniach, ale dzisiaj, dzisiaj profeska.
A my to nie spodnie. Maja. No.
No, a to nie. Idziemy. <laughs> Jeszcze nagrywane.
Okej. To są moje narty.
Bierzcie.
A moi są
No to bierz je.
No ale kogo by
To weź te fiszery u góry przysuń te
Wszyscy rzucają.
No.
Mm. Niesiemy.
Idziemy narty.
Gdzie zaraz się przebieramy i trenujemy. Yo. Wow, wow. Uuu. Maja gotowa do boju?
Nie. Z samej góry.
Dzisiaj krzesełka.
Cześć.
Yo.
Przerwa kolejna drugiego dnia. Powiedzcie coś ciekawego.
Ania by zabrała ze sobą na biwak gruszkę.
Właśnie, Anka, czemu gruszkę zabierasz na
To ja. Nie, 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 ja nie mogę
Pewnie by zabrała
biwak?
wziąć gruszki ze sobą.
gruszkę.
Ja bym wzięła na przykład, em, załóżmy, mm, anioła.
Co?
Anioła bym wzięła.
Dzisiejszy trening skończony, było bardzo dobrze. Świetne warunki, świetne, nie wiem, wszystko. Czasy bardzo dobre, wszyscy mieli, mieliśmy pomiary. Wyglądam jakoś dziwnie, źle, niedobrze, nie patrzcie. No i ogólnie to teraz idziemy na obiad. Pokażę wam, co jemy.
Juśka się nie podzieliła batonikiem.
Nieprawda, znaczy prawda, ale trudno.
Prawda. No właśnie.
Wczoraj niestety nie nagrałam, ale teraz mamy posiłek numer dwa, obiad numer dwa.
Jeden. Nie, dwa.
Zupa jarzynowa z kluskami.
Zupa, zupa jarzynowa. Anka, jak oceniasz?
Nie wygląda to tak sześć na dziesięć, trochę zasłona, ale jest w porządku.
Gosia? Dobra. Maja?
Ono nie wygląda to dobrze, ale jest, więc dobrze.
Mamy danie drugie. Leczo, ziemniaki i marchewka.
Moi drodzy, olbrzymi postęp.
Bardzo dobre. Bardzo dobre.
Mm.
Bardzo dobre. Bardzo dobre.
Nie wiem jeszcze, ale no tak. Może tak jest.
Co to jest?
Tabu, tabu, tabu.
Y, o na przykład Jan Krzemień jest, jeżeli chodzi o narty, on jest taki
Świrem. Agresywny, emocjonalny.
Zawodnik. Zawodnik.
ambitny.
Gosia teraz pokazuje rozgrzewkę. Proszę bardzo. Pięknie rozgrzewamy się. Bardzo ładnie Zuzia ręce. Maja, pokaż ćwiczenie jakieś. Przysiady, wow. Brawo. Wymachy, rozmachy. I jest i Stasiu, i Wróbel. Woohoo. Oglądamy trasę. Smile. <laughs>
Marta?
A jedź i możesz tam powiedzieć, czy działa.
Jasmine.
Nie działa.
Nie działa, bo nie pika.
A czy jakieś radio?
A jak ktoś tam coś wam powiedział, a tu nie ma radia. I to jest dziwne chyba. Jest radio, tak?
Jolo! Aha! Uśmiech. Uśmiech.
Tu, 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 tu.
Mm, Maja, ostatnie frytki.
Ja.
Miam, Gosia. Mm. A tam mamy w tle chłopców, którzy jedzą pizzę. Nie wiem.
A czemu Ja liczę na gryza pizzę od ciebie, juśka, szczerze.
Serwujemy im. Dzięki Wam za oglądanie pierwszej części tego vlogu z nart, bo właśnie było trochę więcej materiału niż się spodziewałam, więc zdecydowałam, że podzielę to na dwa filmiki, także szykujcie się, w piątek druga część. Zapraszam Was bardzo i yo!